Pan Samochodzik. Truso. Rozdział dwunasty. Antykwariusz już na nas czekał. Panie Pawle, krzyknął, gdy tylko zobaczył nas w drzwiach, ten człowiek to zwykły cham i złodziej. Co się stało? Wpadł tu kilkanaście minut temu, roztrzęsiony z nerwów. Zaczął na mnie krzyczeć, żebym mu powiedział wszystko o Dirheimach. Wyrwał mi katalog i bezczelnie zabrał. Złodziej, normalny złodziej. Ale najgorsze. Głos uwiązł w gardle starszego pana. Był blady i cały się trząsł. Co się stało? Wejdźcie na zaplecze. Ruszyliśmy wszyscy za pluszową zasłonę. Na antycznym stoliku czegoś brakowało. Gdzie pański komputer? Zawołałem. No właśnie, antykwariusz rozłożył bezsilnie ręce, po prostu wszedł i zabrał. Pchnął mnie na podłogę i wybiegł razem z moim Macintoshem, panie kochany. Zwykły złodziej i cham. Czy ma pan jakieś informacje na twardym dysku, z których Batura mógłby skorzystać? Nasz gospodarz machnął ręką. A gdzie tam, panie? Zresztą i tak go nie włączy, bo wnuk tyle mu haseł naustawiał, że sam ledwie pamiętam. Szkoda tylko maszyny. Spojrzałem na zawzięte miny chłopaków. Może pan być pewny, że pańską maszynę odzyskamy. Jesteśmy coraz bliżej rozszyfrowania zagadki. To świetnie, panie, bo i mnie nurtuje, po co komu takie dirheimy potrzebne i skąd całe to zmieszanie. Nic pan jeszcze nie wymyślił? Podrapał się w głowę. Coś wam powiem, ściszył głos, jakby chciał wyjawić jakąś tajemnicę. Myślę, że nasz Elbląg jest celem tajemnego spisku. Bazyli i Rufus wraz ze mną zamieniliśmy się w słuch. Mój Elbląg był kiedyś potężnym i bogatym miastem. Należał do Hanzy, tu był wielki port, potem powstały stocznie. Czy wiecie, że w wojnie polsko-krzyżackiej Elbląg wystawił więcej okrętów niż Gdańsk? A po której był stronie? Spytał znienacka Bazyli. Antykwariusz zrobił się pąsowy. Spójrz na tę mapę, młodzieńcze. Oczywiście, że po stronie Rzeczypospolitej. A potem było jeszcze lepiej, kolej żelazna i cud techniki, jakim jest kanał elbląski. Chodzi o kanał Ostródzko-Elbląski? Zamiast odpowiedzi Rufusowi musiał wystarczyć oburzony wyraz twarzy lokalnego patrioty. Oczywiście. Ale, ciągnął dalej, potem przyszły lata upokorzenia i nic nie jest tak jak dawniej. Najpierw Armia Czerwona. W czterdziestym piątym spalono ponad połowę miasta. A potem władze nakazały wywozić cegłę niby to na odbudowę Warszawy. Ale ja pamiętam, że wywozili je w stronę Tolkmicka i dalej na północ. Taka to, panie, była odbudowa Warszawy.
To nie dowodzi spisku, wtrąciłem, Elbląg podzielił los wielu zdobycznych miast. Antykwariusz jakby mnie nie słuchał. A jak to, panie, jest teraz? Najpierw zamknęli nam port, potem padła stocznia. Cały zamek diabli wzięli. A przecież zakład przynosił zyski. Potem zniszczyli przemysł meblarski, a w końcu zlikwidowali tu województwo i przyłączyli do Olsztyna. Oni to wszystko zaplanowali, panie. A zaczęło się to od Gedana. Kogo? Zdziwili się chłopcy. Nie wiecie? Nie. Gedan, założyciel Gdańska, przekupił wikingów, żeby spalili Truso. To wszyscy w Elblągu wiedzą. Inaczej Gdańsk by naszego Truso nie wyprzedził. I przez to przekupstwo Truso upadło. A ja, panie, myślę, że on ich przekupił tymi waszymi dirheimami. Tymi srebrnikami ich przekupił. I dlatego teraz oni tych srebrników szukają. Jacy oni? Spytałem zniecierpliwiony, nie wiedząc, czy mam do czynienia z szaleńcem, czy raczej z geniuszem. To nie wiesz pan. Oni, wskazał ręką na regał z książkami pewnego mało profesjonalnego, ale bardzo popularnego w pewnych środowiskach pisarza, historyka, amatora, który w swoich publikacjach forsuje karkołomną, choć chwytliwą spiskową wersję naszych dziejów. Ciekawa teoria, powiedziałem, ale raczej mało prawdopodobna. Ostatnie odkrycia archeologów dowodzą, że duńscy wikingowie byli raczej gospodarzami niż niszczycielami grodu. Poza tym Gdańsk przejął rolę Truso na południowo-wschodnim Bałtyku w dziesiątym wieku, ponieważ był silnie popierany i rozbudowany przez Mieszka pierwszego. Natomiast Truso było tylko emporium na obcym etnicznie terytorium, które w szczątkowej formie przetrwało do jedenastego wieku, gdy system plemienny został wyparty przez feudalizm. Z tego samego powodu upadły Birka, Hedeby czy Wolin. Owszem, archeolodzy znaleźli w Truso ślady zniszczeń, ale trudno się ich nie spodziewać w ośrodku, który istniał kilka wieków. Poza tym wskutek zmian linii wybrzeża Zalew Wiślany stracił swoją rolę. Ja to wszystko, panie, rozumiem, przerwał mi antykwariusz, ale też swój rozum mam, chodzę po tym świecie długo i staram się go zrozumieć. Zaśmiałem się głośno i poklepałem go po ramieniu. W to nie wątpię. Ale na nas czas. Będziemy w kontakcie. Pożegnaliśmy się i wyszliśmy na ulicę. Robiło się późno, ale w drodze do wehikułu postanowiłem na chwilę wpaść do znajomego konserwatora zabytków na ulicę Mostową. Byłem ciekawy, czy zdobył już jakieś informacje. Piotrek był jeszcze w biurze. Coś nowego, spytałem na dzień dobry. Siadajcie, wskazał krzesła, wcale nie zabytkowe. Dowiedziałem się nieco o niejakiej, zerknął w notatki, pani magister Katarzynie Haase. I co?
Same rewelacje. Podekscytowany aż wstałem, ale Piotrek gestem usadził mnie z powrotem. Otóż pani magister jest osobą bardzo znaną, zwłaszcza w gdańskich kręgach akademickich. Pracuje na Uniwersytecie Gdańskim i obecnie przygotowuje się do doktoratu, zdaje się z archeologii Wysp Owczych, ale nie jestem pewien. Może Szetlandów. Pokręciłem ze zdumienia głową. Tak, tak, Pawełku. To specjalistka, może jedna z lepszych w kraju z epoki podbojów wikińskich. Biegle włada językami starogermańskim i anglosaskim. Dwa lata temu otrzymała stypendium, w ramach którego była na stażu w Yorku i na Islandii. W sagach islandzkich i kronikach z czasów Alfreda Wielkiego szukała nawiązań do Truso, które jest jej konikiem. Ale chyba nie muszę ci o tym mówić. Zadziwiające. To nie wszystko, kontynuował Piotr. Panna Kasia pochodzi z szanowanej rodziny kaszubskiej. Jej dziadek, Alojzy Haase, uczył przed wojną historii w gimnazjum w Wejherowie. Był człowiekiem bardzo otwartym na wiedzę. Amatorsko zajmował się archeologią, która wtedy była bardzo popularna. Współpracował między innymi ze słynnym Maxem Ebertem, korespondował z Józefem Kostrzewskim, pisał artykuły do prasy o lokalnych zabytkach. W czasie wojny nie chciał podpisać Volkslisty i trafił za to do obozu w Sztutowie. Natomiast jego syn, Stefan, zamieszkał w Gdańsku. Jest muzealnikiem, dyrektorem Muzeum Morskiego. A mama pani Kasi, Anna Wolska, Haase jest tłumaczem literatury staroangielskiej. Tak, kręciłem głową. Teraz już wiesz, po kim twoja pani magister odziedziczyła zdolności i zainteresowania. Aha, dowiedziałem się też, że pani Ania Wolska była swego czasu miss Uniwersytetu Gdańskiego. Jeśli Kasia odziedziczyła po mamie również urodę, to nie dziwię się, że tak bardzo cię ta panna interesuje. Piotrek uśmiechnął się i patrzył na moją reakcję. Ja jednak jeszcze bardziej się zdumiałem. Mówisz, że jej ojciec jest muzealnikiem. Tak, i to bardzo ważnym. Mój szef powinien go znać. I to bardzo dobrze. I vice versa. Któż by nie znał pana samochodzika? Cóż, ostatnio trudno mi zrozumieć pana Tomasza. Piotrek się zaśmiał. Jakże piękny byłby świat, gdybyśmy rozumieli swoich szefów. To prawda. Jestem ci wdzięczny za te wiadomości. Są dla mnie bardzo ważne. Drobiazg. A czy wiadomo ci coś o Tworkowskich i tych dwóch studentach, o których ci mówiłem? Jeszcze nic nie dali mi znać z Warszawy i Szczecina. Ale cierpliwości. Wiesz, jak to jest, jak się pracuje urzędowo do piętnastej. Jutro z rana ich przycisnę.
Fajnie, uścisnąłem mu dłoń, muszę pędzić dalej. To leć, zaśmiał się Piotrek, którego zawsze lubiłem za jego pogodę ducha. Gdzie teraz? Spytał Rufus, gdy siedzieliśmy w wehikule. Już nawet on nie nadążał za wydarzeniami ostatnich godzin. Jedziemy do Stegny po Kubę, a potem wracamy do namiotu. Przypomniałem sobie, że mają nas dziś odwiedzić Jagoda i Kasia. Rozumiesz, zaległa wizyta. Nadal pan ją podejrzewa? Raczej o kontakty z panem samochodzikiem niż z Baturą. Rufus poprawił okulary na nosie. Jest pan zbyt ufny. Niech pan nie zapomina, że detektyw nie może odrzucać żadnej hipotezy. Ani żadnej pomocy, zareplikowałem. Nam jest bardzo potrzebna jej pomoc. Zwłaszcza, że mam pewien pomysł na dzisiejszą noc. Ale bez Kasi jest to nie do wykonania. Rufus ułożył usta w trąbkę i zagwizdał. Oj, panie Pawle. Niech pan uważa na tę dziewczynę. Niech pan uważa. Znalezienie Kuby zajęło nam ładnych kilka chwil. Był na plaży. Jak nam zrelacjonował, Adamek i hrabia po dyskusji z Tworkowskimi wsiedli do Mercedesa i wyjechali ze Stegny. Co się stało z archeologami ze Szczecina, nie wiedział. Bo rozpłynęli się gdzieś w tłumie turystów. Mnie interesowały inne rzeczy, o które zapytałem w drodze powrotnej. Jak zareagowali Adamek i von Winkel na przybycie Tworkowskich? Nie byli zaskoczeni, powiedział Kuba. Wyglądało, jakby na nich czekali. H M? Adamek wręcz wybiegł, kiedy zobaczył ich na deptaku. Przywitał się jak stary znajomy i zaprosił do środka. Uśmiechał się szelmowsko, jakby zapomniał, że tuż przedtem kłócił się z hrabią. A i ten ucieszył się ze spotkania. Pewnie nie słyszałeś rozmowy. Nie, ale wyglądało to tak, jakby Adamek przekonywał do czegoś naukowców, a Niemiec mu przytakiwał. Od czasu do czasu Tworkowski zadał pytanie, ale generalnie głos należał do Adamka. Hrabia kiwał głową. Tylko pod koniec rozmowy wyjął jakieś papiery. Coś na nich pokazywał. Plan. Możliwe, to był duży arkusz. Interesujące. Wtem wtrącił się Rufus. A w ogóle, skąd wiesz, że to byli Tworkowscy? Może to był ktoś zupełnie inny, może jacyś goście Adamka? Kuba energicznie potrząsnął głową. To na pewno byli oni. Tworkowska rzeczywiście jest grubym babsztylem, jak opowiadała pani Kasia. A poza tym... Tak? Poza tym na wszelki wypadek sprawdziłem ich tożsamość. Rufus nie wytrzymał. Jak? Telepatycznie?
Nie rozśmieszaj mnie tymi swoimi parapsychologicznymi metodami. Gdyby nie fakt, że Von Winkel i Adamek mnie znają, po prostu wszedłbym do smażalni, w której siedzieli i głośno zawołał, szukam państwa Tworkowskich. A oni sami by się zgłosili i już. A nie bierzesz pod uwagę, że zapytaliby, w jakim celu nas szukasz, szczeniaku? Coś bym wymyślił. Na przykład, że mam dla nich telegram albo że chciałbym dostać autograf od słynnych naukowców. Co za bzdury, krzyknął Rufus. Trzeba mieć trochę oleju w mózgownicy i najpierw pomyśleć, a potem działać. Kuba zacisnął zęby. I potem wpaść do rowu, wymamrotał. Postanowiłem się wtrącić. To niesprawiedliwe, Kuba, powiedziałem. Ja sam dziś zaliczyłem kąpiel w rzece. To niczego nie dowodzi. Naprawdę, zawołał Rufus. Wpadliście wehikułem? Pewnie dlatego jest taki zabłocony. Niech pan powie coś więcej. Machnąłem ręką. Opowiemy wam wieczorem. Teraz niech w końcu Kuba wyjaśni, w jaki sposób sprawdził tożsamość Tworkowskich. To proste. Kuba wyjął z zapaska kaburę swojego noża fińskiego i podniósł ją do góry. Oto mój sposób. Rufus spojrzał na niego z niedowierzaniem. No nie. Chyba nie porozcinałeś ich rzeczy osobistych. Kuba uśmiechnął się jak gracz, który trzyma w rękawie asa. Masz niskie mniemanie o mojej inteligencji. Nie będę zaprzeczał. Ale i ja potrafię myśleć w sposób logiczny i to bez matematycznych zagadek. Więc zwróciłem się zniecierpliwiony do Kuby. Kuba otworzył kaburę. Była pusta. Gdzie nóż? Spytałem. Co się stało? To nie była zwykła finka, jaką można kupić na każdym rynku. Moja miała zdobioną rękojeść zrobioną z poroża renifera i na ostrzu wygrawerowany napis Suomi tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Oryginalna fińska finka. Dostałem ją kiedyś w ramach zamiany z moim stryjkiem, Antonim Kowalczykiem, który ją kupił w latach siedemdziesiątych na jakimś pchlim targu w Moskwie. Kosztowała mnie fortunę, całą serię znaczków pocztowych z Kostaryki. Bardzo rzadką serię z rybami mórz koralowych. Ale Tworkowscy. W cukierni, z której obserwowałem delikwentów, siedział akurat oficer policji, w mundurze ma się rozumieć. Wypytywał, co tu robię sam i tak dalej. Ja mu oczywiście wszystko powiedziałem, oprócz tego, że siedzę teraz na czatach. No i po chwili zgadaliśmy się, że jest kolekcjonerem zabytkowych noży, zwłaszcza myśliwskich. I reszta była prosta jak wejście na Gubałówkę. Pokazałem mu swój skarb. Oczy rozszerzyły mu się jak pięciozłotówki.
Powiedział, że da mi w zamian dwa nowe noże, w tym jeden fiński z rączką z kości słoniowej. Powiedziałem, że okej, ale musi dorzucić jedną usługę służbową. Wylegitymować tę parę cudaków, grubą panią w zwiewnej sukience i łysiejącego pana w hawajskiej koszuli. Po pięciu minutach miałem pewność, że to są Tworkowscy ze Szczecina. Przy okazji pozwolił mi skorzystać ze swojego laptopa i wysłać do was S M S, a. Pięknie, powiedziałem, a gdzie masz te dwa super noże? Policjant ma je przywieźć jutro rano do naszego obozu. Uścisnąłem po męsku dłoń Kuby. Świetnie się spisałeś. Teraz mamy pewność, że hrabiego, Adamka i Tworkowskich łączą jakieś wspólne sprawki. Ale wciąż wydaje mi się, że to za mało. Wciąż nie mamy pewności, że łączy ich cokolwiek z Baturą. Kuba zawołał. A jego wizytówka, inicjały? Kuszący ślad. Ale to tylko poszlaka, żaden dowód. Dlaczego Batura nie przyszedł na to spotkanie? Przecież wyjechał ze Stegny dokładnie wtedy, gdy przyjechali tu Tworkowscy. Na te słowa ożywił się Rufus. I może o to chodzi. Batura zadzwonił najpierw do hrabiego, rozmawiali po niemiecku. Niestety, nic z tego nie zrozumieliśmy. A potem rozmawiał z archeologami. Słyszeliśmy, że ich łają za źle wykonaną pracę w nocy, za zgubienie łopat. Przypomniał im, żeby dokładnie przeanalizowali plan geomagnetyczny stanowiska przed dzisiejszą akcją. Tworkowscy przyjechali do Stegny, żeby pokazać hrabiemu i Adamkowi, gdzie mają szukać monet. Potem wrócą na stanowisko, będą długo rozmawiać z Jagodą, żeby zapewnić sobie alibi i dodatkowo zmęczyć towarzystwo. Dzięki temu hrabia z Adamkiem w nocy mają pełne pole manewru. Hrabia jest za stary na nocne wycieczki po polach poprzecinanych kanałami, stwierdził Bazyli. To fakt, odpowiedział Rufus, z którego wynika, że monety nocą kradnie albo sam Adamek, albo w duecie z Baturą. A hrabia ich tylko sponsoruje, to znaczy skupuje skradziony towar. A dlaczego nie było na spotkaniu Batury? To proste. Batura widział nasz samochód w Małdytach, słyszał o nas od swoich ludzi, czyli hrabiego i Adamka. Wie, że depczemy mu po piętach, więc woli załatwiać sprawy przez telefon, żeby nie dać się złapać. Bazyli z Kubą spojrzeli na mnie, oczekując jakiegoś komentarza.
Sponsorem, jak to nazwałeś, jest dom aukcyjny Herca z siedzibą w Wiedniu. Jego przedstawicielem jest Jerzy Batura, który współpracuje z kimś, kto ma dostęp do stanowiska w Janowie. Tyle wiemy na pewno. Po co hrabia miałby angażować Herza, skoro jest na miejscu? Zresztą po co staremu Niemcowi arabskie monety z dziewiątego wieku? Gdybyśmy chociaż to wiedzieli. To prawda, przyznał Rufus. Wszystko się pięknie układa, ale dowodów ciągle nie ma. Tak, przyznałem, musimy złapać złodzieja za rękę, na gorącym uczynku. Albo podczas kradzieży na stanowisku archeologicznym, albo przy przekazywaniu monet Baturze. Najbliższa okazja dziś w nocy. Wiemy, że złodzieje planują akcję. Wiemy, że mają plan i będą działać precyzyjnie. Mają wszystko przygotowane, może poza łopatami. Łopaty, wrzasnął Kuba. Zróbmy coś z łopatami. Co proponujesz? Nie mają swoich, więc będą chcieli zabrać te, które należą do ekipy. Zadzwońmy szybko do pani Kasi, żeby je schowała albo nam przywiozła. Pokrzyżujemy złodziejom plany. Pomyślałem przez chwilę. Tak. Pomysł nie jest głupi. Tyle, że my nie chcemy powstrzymać złodziei. Co takiego? To znaczy, uściśliłem, w ogóle chcemy ich powstrzymać, ale nie teraz. Gdyby dzisiaj zorientowali się, że wiemy już tak dużo, na pewno by się spłoszyli i tyle po naszej misji. Gdyby się nawet nie zorientowali, to na pewno nie poszliby na akcję, a wtedy nie moglibyśmy ich zdemaskować. Nie, dzisiaj nie chcemy im przeszkadzać w przygotowaniach. Chcemy. Tak? Chcemy się do ich przygotowań dołączyć. Kuba tracił cierpliwość. Ma pan jakiś plan? Jeszcze nie. Sądzę, że razem coś wymyślimy. Chłopcy spojrzeli na siebie. Zapadła chwila ciszy. Gdybyśmy tak, pierwszy odezwał się Rufus, mieli mikrochipy albo miniaturowe nadajniki G P S. Moglibyśmy wywiercić w trzonkach malutkie kanały i umieścić w nich nadajniki, a potem w nocy namierzyć. I wjechać wozami policyjnymi na sygnale, dokończył podekscytowany Kuba, okrążyć złodziei i po akcji. Podniosłem w górę dłoń. Spokojnie, panowie. Nie mamy mikrochipów, a mój G P S raczej nie zmieści się w trzonku szpadla. To do bani, powiedział zrezygnowany Kuba. Niekoniecznie. Pomyślmy. Rufus poprawił okulary. Widziałem w pewnym filmie, jak detektywi użyli niewidocznego gołym okiem płynu. Wysmarowali nim jakąś rzecz, nie pamiętam, co to było, a potem okazało się, że ten płyn zostawiał na rękach plamy, które pojawiały się po kilku godzinach. Fajny pomysł, podchwycił Kuba, my też tak zróbmy.
Rzeczywiście, powiedziałem, pomysł nie jest zły. Właściwie nie musimy używać żadnego specjalnego środka. W nocy złodzieje nie zauważą zwykłego smaru albo jakiejś farby. Nie jestem pewien, odezwał się niespodziewanie Bazyli, czy ten plan coś wniesie do naszego śledztwa. H M? Kto wie, czy jutro rano będziemy mieli możliwość widzieć się ze złodziejami. Adamek i hrabia, jeśli to oni, mogą zostać w motelu albo w ogóle gdzieś zniknąć. Tym bardziej Batura. Mam raczej inny pomysł. Łopatom, które wspólnicy wypożyczą z namiotu pana Jagody, nie może się nic stać. Gdyby się na przykład zniszczyły, złodzieje będą musieli kupić nowe, żeby się nie wydało. A gdzie pójdą je kupić? Do sklepu żelaznego w Komorowie, w którym już będziemy na nich czekać. I co? Super, Kuba najwyraźniej nie mógł się doczekać nocnej akcji. Zróbmy tak. A jaki masz pomysł? Spytałem, żeby szpadle się złodziejom zniszczyły. Bazyli wzruszył ramionami. Wystarczy je nieco podpiłować u nasady trzonka. Kuba aż się trząsł z podniecenia. Tak. Tak. Niech pan dzwoni do Kasi, żeby je przywoziła. Ma pan w tej swojej torbie jakąś piłę? Oczywiście miałem przy sobie niewielki brzeszczot, ale nic nie odpowiedziałem. Musiałem przyznać w myślach, że pomysł jest świetny. Wybrałem numer pani magister. Jak się udała wycieczka na plażę? Dobrze się pan bawił? Spytała po przywitaniu. Wyśmienicie. Pozbierałem swoją drużynę i wracam do obozu. Za kwadrans będziemy na miejscu. Nasze zaproszenie jest oczywiście aktualne. Oczywiście wpadniemy, choć na chwilę. Muszę w końcu zobaczyć to pańskie cudo, ten tysiącgwiazdkowy hotel. Żeby tylko Jorwik go nie rozszarpał. Czekamy na was. Okej. Już wsiadam. Jeszcze jedno. Zdobyliśmy w Stegnie pewne informacje, które chcemy wykorzystać do zdemaskowania złodziei dirhemów. Potrzebne nam będą wasze łopaty i szpadle. Niech pani przywiezie wszystkie, które macie. I proszę nie mówić o tym nikomu poza pani szefem. Odpowiedziało mi milczenie w słuchawce. Łopaty, usłyszałem po kilku chwilach cichy głos. Nie dostał pan S M S, a? Spojrzałem na monitor. Rzeczywiście miałem jedną nieodebraną wiadomość. Otworzyłem. Przyszła dwie godziny temu, gdy Rufus wyłączył mój aparat. W S M S i Kasia pisała, że ze stanowiska znikło kilkanaście narzędzi, w tym wszystkie łopaty. Nikt nie wie, co się z nimi stało. Sklep w Komorowie był już zamknięty, więc Kasia z Jagodą prosili, żebym zajechał do marketu budowlanego w Elblągu i kupił na rachunek Muzeum Archeologiczno-Historycznego kilka nowych sztuk. Przepraszam, ale dopiero przeczytałem.
Nic takiego. I tak już dzisiaj nie będziemy kopać. Tylko po co wam nasze łopaty? Zrezygnowałem z dalszych wyjaśnień. Lepiej niech już pani przyjedzie. Pan Samochodzik. Apel do słuchaczy. Jeśli odtwarzasz ten tekst, oznacza to, że jesteś miłośnikiem przygód pana Samochodzika oraz Pawła Dańca. Od lat fascynuję się przygodami tych dwóch postaci, jak wiele tysięcy innych wielbicieli i wiernych czytelników. Postanowiłem wyedytować całą serię przygód, to znaczy tak zwaną czarną serię, która obejmuje około dwustu tytułów z przygodami wyżej wymienionych postaci, w formie audiobooków. Plan prosty i w miarę wykonalny, ale tu jest Polska. Niestety. Na utworzonym kanale udało się wyedytować około osiemdziesięciu części przygód, przeszło tysiąc dwieście rozdziałów, na kanale znajdowały się również inne ciekawe pozycje, łącznie dwa tysiące sześćset filmików. W ciągu półrocza kanał zanotował pół miliona wyświetleń i około sześciuset subskrybentów. I w tym momencie zaczęły się problemy. Jedno z naszych rodzimych wydawnictw, które powstało całkiem niedawno, zaczęło rościć sobie prawa do praw autorskich, co dziwniejsze, nie chodziło tu o najnowsze utwory, lecz o najstarsze, te napisane przez pana Zbigniewa Nienackiego. Jak wiecie, na YouTube można otrzymać tylko trzy ostrzeżenia odnośnie praw autorskich. Mój kanał otrzymał takie roszczenia dotyczące sześciu utworów napisanych przez pana Nienackiego, a wytypowanych przez wspomniane wydawnictwo. Automat serwisu automatycznie zawiesił mi kanał, i tak z powodu sześciu filmików zablokowano ponad dwa tysiące filmików o różnej treści literackiej. Czekam na wyjaśnienie całej sprawy, ale z systemem mało kto wygrywa. Postanowiłem, że tak łatwo nie zniszczą tego, co z takim mozołem budowałem. W związku z czym postanowiłem powtórnie wstawić swoje treści, tylko tym razem podzielę cały zasób audiobooków na kilka kanałów. A ten właśnie poświęcony będzie tylko i wyłącznie czarnej serii. Tyle odnośnie wyjaśnienia. Nie chcę tu wymieniać nazwy poprzedniego kanału i nazwy wydawnictwa, bo za chwilę znów będą problemy o pomówienie czy reklamę. Jedyne co mi pozostało, to dalej robić swoje i wstawiać kolejne odcinki przygód naszych ulubionych bohaterów i prosić was gorąco o subskrypcje i lajki, bo to jedyne co motywuje mnie do dalszej działalności. Dzięki subom, komentarzom i lajkom wiem, że nie marnuję swojego czasu, a ktoś korzysta z moich treści i poznaje kolejne fascynujące zagadki historyczne. Pozdrawiam serdecznie wszystkich samochodzikomaniaków, liczę na waszą wyrozumiałość, a teraz, komu w drogę, temu wehikuł i biorę się za kolejne odcinki.